Cześć, jestem Kuba, witam w klubie Primusia i Werki. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić kilka serduszkowych ozdób. W końcu zbliżają się walentynki, święto zakochanych. O, na początek taką serduszkową girlandę. Co nam będzie potrzebne, żeby zrobić takie serduszka na sznurku? Przede wszystkim czerwone paski szerokości kartki A4 i rolka kartonowa po papierze toaletowym. Zacznijmy najpierw od serduszek z pasków. Będziemy potrzebować kawałka czerwonej włóczki. Na włóczce zawiązujemy supełek, a tuż nad supełkiem zszywamy razem dwa czerwone paski, tak żeby włóczka przechodziła przez ich środek. Zszywamy całość razem. No i teraz najtrudniejsza część. Paski wywracamy na drugą stronę. Znowu na środku umieszczamy włóczkę. No, dosyć trudno jest. Jeśli nie będziesz sobie radził, poproś rodziców o pomoc. W każdym bądź razie, jak już uda nam się złapać tą włóczkę na środku, znowu przy pomocy zszywacza łapiemy całą tą konstrukcję i nic już nam nie powinno uciekać. Jedno serduszko gotowe. Im więcej ich się znajdzie na Twojej włóczce, tym ładniejsza będzie konstrukcja. No ale przejdźmy teraz do drugiego rodzaju serduszek. Wystarczy nam zwykła rolka po papierze toaletowym. Najładniej będzie wyglądać, kiedy pomalujesz ją na czerwono, zwykłym sprayem albo farbą plakatową. Rolkę już pomalowaną zgniatamy na płasko i obcinamy z niej pasek około 1,5 cm szerokości. Taki pasek rozginamy z powrotem i po jednej i po drugiej stronie robimy malutkie dziurki. Bardzo uważaj, żeby się nie skaleczyć w palec. Najlepiej poproś o pomoc tatę albo mamę. Kiedy dziurki już będą gotowe, przeciągamy przez jedną z nich włóczkę.
Dołożę duży kawałek tej włóczki, robimy pętelkę i jeszcze raz przeciągamy przez tą samą dziurkę. Dzięki tej pętelce tutaj serduszko nie będzie nam spadać z włóczki. To samo robimy po drugiej stronie. Teraz górną część zaginamy do dołu, a całość trochę ściskamy. O, chyba zaczęło przypominać serduszko. Proszę bardzo. No to teraz słuchaj, przed tobą oserduszkowanie całego świata. Powodzenia! Chcesz należeć do naszego klubu?
Czekają tam na Ciebie specjalne kolorowanki oraz bardzo dużo innych niespodzianek.
Poproś teraz kogoś dorosłego o wejście na naszą stronę. Adres jest poniżej.
Pamiętaj, czekamy na Ciebie.
Pa, pa!
Do zobaczenia!